Witajcie kochani w nowym vlogu. Powiem wam, że pogoda jest dzisiaj cudowna, chociaż nic na nią nie wskazywało, bo wczoraj było fatalnie, aż do samego wieczora, naprawdę było fatalnie, ale nie o tym mowa. A jak widzicie, ja już jestem gotowa, za chwilę wychodzę, jadę do centrum, ponieważ dzisiaj do południa odbywa się całkiem ciekawy event. Czy na pewno będzie taki ciekawy, to się okaże. Zabieram Was ze sobą. No i oczywiście życzę Wam miłego oglądania i mam nadzieję, że spędzicie dzisiaj z nami miło czas. No i jesteśmy, patrzcie, kto tu jest ze mną. Dawno jej nie było.
Skończyły się wakacje, jest praca.
<laughs> Skończyły się wakacje, czas się zabrać do roboty. Idziemy, idziemy zobaczyć, gdzie to. Nie powiem, że jesteśmy totalnie na zielono. <laughs> Nie pijemy, tak.
Nie powiem, że pijemy szampana ze złotem.
Nie pijemy o godzinie 11 szampana ze złotem. Ale powiem wam, że zbiera się dużo ludzi, więc pewnie niedługo się już zacznie.
Cześć, nazywam się Ania Dereszowska i właśnie zostałam ambasadorką Oriflame.
Ja się teraz rozejrzę, dziękuję Ci bardzo. <laughs> Ja się teraz bardzo zaczerwieniłam, ale mamy sobie podkład i tego nie widać. <laughs> Podkład Oriflame oczywiście, świetnie kryjący, ale ja może później indywidualnie z Państwem opowiem dokładnie, czym się zafascynowałam w Oriflame. Otóż zdaje mi się, że ja z Oriflame byłam związana od lat, przy czym właśnie ten mój związek upieczętowaliśmy, podpisaliśmy, jest już uwidoczniony na papierze. Niemniej ten związek wynika z tego, że ja kieruję się w życiu i zawodowym, i prywatnym tymi samymi ideami, które przyświecają firmie, marce Oriflame. Kreatywność, indywidualizm, pasja. Jestem kobietą wielu pasji. Jakbym tutaj zaczęła opowiadać, to byśmy siedzieli do wieczora. Ale przede wszystkim, mówię kobietą, kobietą, przede wszystkim jestem, jak większość, tutaj mamy panów generalnie, ale tu widzę prawie same panie, jak większość z nas jestem kobietą. Kobietą świadomą, kobietą, która wie, czego chce i wie, do czego dąży.
Ale kiepskie jest światło, chociaż...
Patrzcie, kogo spotkałam! Tada!
Cześć!
<laughs> Jak zawsze na takich eventach, wreszcie.
W końcu się spotkałyśmy. Koko.
Chciałam powiedzieć, że wisisz mi kawę, w sensie musimy się spotkać na kawę i vlog.
Znaczy z Anitą. Oj, wiszę, ciacho. Chociaż naprawdę ja muszę się tak trzymać, ale się złamałam w ten weekend. Kurczę, mówię ci.
A co z tą twoją obietnicą na Instagramie?
No złamałam się właśnie, to chyba miesiąc był. Dałam radę, ale tylko miesiąc. Chociaż zaczynam znowu.
Ale uwierzcie mi, wygląda tak.
No.
Nie potrzebuję żadnych przysięg, dat, diet i całej reszty.
To Koko tak wygląda raczej, dziewczyny, ale słuchajcie, ja oglądam, ja jestem po prostu wiernym fanem Snapów Anity.
No weź, bo ja się zaraz zaczerwienię.
I ona zawsze, Coś tam robi, jakiś serniczek. O, wczoraj jadłaś serniczek od siostry, jakiś z czekoladą i przestaliśmy.
To przedwczoraj było. Musiałam się pocieszyć, że taka burza była w Warszawie.
Bo tak, bo był grad. Także ja śledzę wszystkie snapy i naprawdę jestem wielką fanką.
A właśnie, koniecznie wpadnijcie do Pauliny na Snapchata, bo ona też robi.
No ja nie jestem takim specem jak ty.
No. Pomału, pomału i się wkręci. I jak widzicie, ja już jestem po evencie, wracam do domu. Zatrzymałam się jeszcze na chwilę w Biedronce, żeby kupić świeże pieczywo i zrobić coś na obiadek, bo Massimo też do mnie dzwonił, że już do domu wraca. W każdym razie, jak widzicie, wracam na piechotę, bo nie jechałam na event samochodem. A wracałam z Martą, więc jeszcze sobie trochę porozmawiałyśmy w autobusie, pogadałyśmy, a przynajmniej miło spędziłyśmy drogę. W każdym razie idę teraz już do domku i zaraz jak będę, to Wam jeszcze parę rzeczy powiem ciekawych. Pokażę Wam też, co dostałyśmy na evencie i o ile się nie mylę, to w skrzynce czeka na mnie przesyłka. Także pokażę Wam co i jak. Okej, jestem w domu i korzystając z okazji, że Massimo jeszcze nie ma, zanim zjem, pokażę Wam szybko, co to za nowe perfumy. Ambasadorkę marki, nową ambasadorkę marki mogliście już poznać. A teraz pokażę Wam właśnie najnowszy zapach marki My Destiny, który znajduje się w takim właśnie oto opakowaniu i prezentuje się w ten sposób, ale muszę Wam powiedzieć, że nie wiem jeszcze, jak pachnie. Ma przepiękny koreczek. Zobaczymy, wypróbuję. Podobno jest bardzo ciekawy i bardzo fajnie utrzymuje się na skórze. No ale tak jak mówię, nie jestem w stanie Wam nic więcej na razie na jego temat powiedzieć. Poza tym ja nie jestem znawcą perfum. No ale przetestuję i kto wie, jak to będzie. Ale jeszcze jedna rzecz, która czekała na mnie w skrzynce pocztowej. Ja już wiem, co to jest, w sensie podejrzewam, co to jest. I zaraz Wam pokażę. Tam daram! Przyszło do mnie Goti! Zobaczcie, to są nowe bransoletki Goti na takiej właśnie gumeczce. Coś mi tu nie ostrzy. O, jest. Na gumeczce wyglądają tak, miętowa i granatowa. Przepiękne, słodziutkie, właśnie coś takiego chciałam. I nowość marki, naszyjniki. Ja sobie wybrałam właśnie taki. Z dużym serduszkiem, myślę, że będzie fajnie wyglądał do jesiennych swetrów i nie tylko. Ale jeszcze chciałam z tego miejsca podziękować dziewczynom, z którymi się dzisiaj spotkałam, Paulinie i Marcie. Nie mogłyśmy się wygadać zresztą jak zwykle. Po całym evencie jeszcze troszkę posiedziałyśmy, porozmawiałyśmy. Mam nadzieję, że spotkamy się już niedługo znowu. I zresztą też mam nadzieję, że wy spędziliście miło ten czas. A teraz biorę się za gotowanie, za przygotowywanie obiadu, bo czeka mnie, w sumie to was, kolejna niespodzianka, a zaraz dowiecie się jaka.
Kto tam idzie? Kto tam idzie? Tada!
Cześć!
Kto to wrócił?
Buongiorno, dziękuję, buongiorno. Dzień dobry, cześć.
Benvenuto! Zobaczcie, jak te lilie pięknie rozkwitły. Niesamowity zapach jest w całym domu. Ale wy już wiecie, że ja uwielbiam lilie i w ogóle świeże kwiaty. Także proszę, tak się pięknie prezentują. A kogo ja tu mam? Co to za koteł tu leży? Proszę bardzo. Ale czekajcie, jest też drugi. Hej! Hej, kotełka! <laughs> Jaka mina. Tak się zasiedzieliśmy, że trzeba chyba coś ugotować na kolację, co? Co robimy dzisiaj?
Teraz robimy pasta e fagioli, amore.
Pasta fagioli.
Dzisiaj robiłem Vincenzo.
A są... No dobra, poczekaj, a są czerwone?
Tak, są.
To zróbmy z tą czerwoną.
Są czerwone.
Cześć, jestem Vincenzo.
Idę.
Tak, jestem Vincenzo!
<laughs> A, yeah!
Wróciłem! Jej! <laughs> Dobra, to ja szykuję stół i zabieramy się za kolację.
E jeszcze raz. Eee!
<laughs> Tak, to zdecydowanie był fajny dzień, ale musi się on kiedyś skończyć. No jak widzieliście, Enzo wrócił, impreza z Oriflame, nowy zapach, nowa ambasadorka, spotkanie z dziewczynami. A dzisiejsze popołudnie też spędziliśmy na praktycznie przegadaniu tego, co działo się u Enzo, oglądaniu zdjęć i całej reszty. Także czas minął, czas się również z wami, kochani, pożegnać. Mam nadzieję, że miło spędziliście tych kilkanaście minut, kilkanaście minut. Także do zobaczenia w następnym filmiku. Buziaki, pa!